Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do dalszych przygód pod kruchą ścianą. Nim jednak rozpoczniemy je na dobre, o, wyjść tutaj z podkopu, to miejsce jest za małe dla nas dwóch, zdecydowanie. Cofniemy się kawałek z naszą przygodą za sprawą komentarza Maxa Decimusa, który podpowiada, że no, jeżeli będziemy gdzieś tutaj mocno szukać, możemy natrafić na coś ciekawego. Nie zdradził tajemnicy dokładnie, co to może być, no ale to wystarczyło, żeby pobudzić mą ciekawość do tego, żeby ruszyć w nieco innym kierunku, czyli tutaj mieliśmy iść i tu już chyba się czają wrogowie. Jest nasza ekipa do walki, no teoretycznie taka lekka ekipa, nie daj się, błotnik, łowca czy błotniak. I tyle nas tutaj było, tak zmieniłem broń na chwilę, a niech ekipa się nimi zajmie. Mamy też gammo strzał, ponieważ Marcin podpowiada też, że on wcale nie jest taki zły na te różne stwory i nim też możemy spróbować strzelać. Zobaczmy w takim razie, no może korpus nie jest najlepszą częścią ciała, chociaż może z drugiej strony, no nie, tutaj za wiele tutaj nic nie zrobimy. Zobaczymy, jakby w głowę teoretycznie przynajmniej trafić. No nie, ten gamostrzał, no może na górę lepiej by się spisał. Tutaj nie da za bardzo rady, nic tu nie zdziała, więc będziemy tak, żeby nie tracić za dużo amunicji do strzelby. Myślę, że postrzelamy naszą tu snajperką, ponieważ tak jak widać tej amunicji do niej mamy naprawdę dużo. Jeszcze jakby nasi sojusznicy nie osłaniali naszych wrogów, no to by było nieco lepiej. Przy okazji, jeżeli ktoś jest zainteresowany tym, co tam dalej jest za ścianą, czy tym, co będzie za ścianą, no to już może dobra, jak chcecie ekipo, to idźcie tam. To gdzieś tutaj u góry napiszę, w której minucie tak naprawdę będziemy się przenosić tam i rozwalać ścianę, dzięki której poznamy dalszą część tej misji. Okej, a teraz po prostu trochę eksploru. Dawno nie było, od czasu do czasu proponujecie, że fajnie by było, jakbyśmy pozwiedzali kilka ciekawych miejsc, no to teraz pozwiedzamy.
That's all you got?
Mięso błotniaka. Tutaj Greg też podpowiada, że warto zbierać to mięso, bo grillowane jest całkiem niezłe. Nie jadłem, nie próbowałem, ale no skoro tak, to taka podpowiedź się znalazła, no to zobaczymy, jak to wyjdzie. Na początek zamek. Na szczęście już otwarty. O, i czyżby, gratisowy rdzeń fuzyjny. Ich nigdy za wiele, więc jak najbardziej przyda się. Idziemy dalej. Też tak postanowiłem wyruszyć tutaj, bo nie wiem, być może możemy tam trafić z jakiejś innej strony, no ale tu wygodnie teraz Sonia, aha, nas wspiera. Dobra, tutaj chyba nie zejdziemy. Tutaj też nie wejdziemy. No to czy nie wespniemy się, no to idziemy tędy. To jest za cicho.
Aha, tak, za cicho było. Dobra, zrobić przejście. Przejście dla szefa, <laughs> tak to zająć się. Ci nasi tutaj sojusznicy, trzeba przyznać, to jest taka fajna ludzka, maszynowa, różna tarcza do walki z tym dziadostwem. Chyba coś idzie do nas tutaj, takiego innego. Ciekawe jak z pistoletu masz tu w nogę i leży. Trochę szkoda tych błotniaków młodych, no ale cóż, taki ich los. Trzeba jakoś się tu usunąć z drogi. No tak, nie ma tak dostać bonus na czymś, co daje 3 punkty doświadczenia. No ale nie ma co narzekać. Ostatnio, oho, te bonusy nam się rozszalały i nie wiem, czy to nie czasem za sprawą też tego ochraniacza ze szczęściem bodajże. Mamy chyba teraz plus 2 szczęścia, więc jest naprawdę fajnie. No błotniaku, podejdź do nas. A może w ogóle mamy jeden granat, to... Ach, koktajl. Koktajl też jest spoko. Chociaż nie wiem, czy akurat na błotniaki. Wygląda na to, wszystko wskazuje. Zjedz to. Dobra, pomożemy jej trochę, żeby też nie stać tutaj tylko. A brać czynny udział. W końcu za coś nam zapłaciła stówę kapsli. Z młodych błotniaków nic nie zbierzemy. Idziemy dalej. No pięknie, robi się gorąco. Znów tunel. Na szczęście zablokowany, czyli mniej więcej gra nas prowadzi. Którędy powinniśmy się przemieszczać tutaj? Klucze nie, nie. Chociaż ten... Chociaż nie, on też nie. Myślałem, że któryś da nam śrubę, ale to niestety bez takich bajerów. Gdzieś właśnie aluminium, śruby i coś jeszcze było takiego dość dużo wartego. Klej bodajże. O!
Over here, Mel.
Sonia.
Sonia, you know what to do.
Jak my byśmy się bez ciebie tu poruszali? To radio, które gra, to jest chyba wmontowane w Sonię. Nie ma to tak. <laughs> Idealny robot dla budowlańców. Oho. A my tutaj nie byliśmy. Niech i tak będzie. No to teraz autentycznie. Prawo, lewo. Nie. W tę stronę nie pójdziemy. Miotła nie mamy. Tędy nie wyjdziemy. Tu są jakieś drzwi. Kurczę, a my tu nie byliśmy czasem? Się okaże, że tak, biegamy po tych samych miejscach i po prostu Sonia nam się przydała tylko do tego, żeby... Tak to chyba wygląda. Sonia nam się przydała tylko w tym celu, <laughs> żeby po prostu dojść tam na miejsce inną drogą. No to zobaczymy jeszcze, czy tutaj czegoś nie ma przy okazji, jak biegamy, zwiedzimy wszystko, no a jak nie będzie się nic działo, no to gdzieś tutaj pojawi się po prostu cięcie, no i przerzucimy się tam od razu na miejsce. Te tunele my rozwalaliśmy, czy... A coś jest? Chociaż nie, tu coś jest na rdzeń fuzyjny, nie przegapiłbym chyba takiego miejsca. Kto tam wie? Tu mamy jakieś schody. Może? Grzyby, tutaj kolejne schody. O, kolejna ściana. No to zobaczymy, co za nią.
We need to get through here, Mel.
It. Sonia, blast time.
Sonia, dajesz radę? Tam być może chodziliśmy. Teraz przyznam szczerze, że się trochę zgubiłem, chociaż naprawdę dziwne, żebym rdzenie fuzyjne ominął. Coś tu jest? Czysto.
I don't know about you, but this seems like a dead end to me. Let's see if we can backtrack and blast another path.
O, pancerz! Piękna sprawa. Ale co, tak bez ochrony? No dobra, to wskakujemy w pancerz.
Here we go again.
Mhm. Znów to samo. Niedobrze, chyba mamy tutaj nie lada kłopoty, ale zobaczymy przynajmniej, jak się pancerz sprawdzi tak w tych kłopotach. Otóż to. Tak właśnie trochę to nie pasowało, że pancerz był niebroniony, chociaż z drugiej strony, nawet jeżeli patrząc na to, że broniony, to całkiem słaby przeciwnik. Nogi mamy słabe, ale zobaczmy, co to za pancerz był w ogóle. Bo nie podejrzeliśmy nazwy, ale schowany, kurczę, było tu jakieś inne wejście do tego miejsca, to nie bardzo. Bez Soni byśmy się tu nie wcisnęli. X01. Prawdopodobnie jakiś tak, być może prototypowy, wydaje się mocniejszy niż to, co mieliśmy do tej pory, chociaż tak naprawdę jak on działa? No właśnie, tu możemy podejrzeć. Tak, chyba najmocniejszy ze wszystkich, które mieliśmy do tej pory, ale to jeszcze sprawdzimy dokładnie w bazie. No tutaj tego może nie będę zostawiał, bo warto by było ten pancerz zabrać ze sobą dalej. I okej, genialna sprawa. No to pięknie nam się trafiło, tak? Ślepej kurze ziarno, te sprawy. Mamy pancerz, to już reszta rzeczy to tutaj się nie liczy. Zobaczmy jeszcze, co po drugiej stronie, czy tu chodziliśmy, czy nie. Bo tak naprawdę w tym metrze już byliśmy wcześniej, czyli coś się tu musiało nam namieszać, bo coś po prostu musiałem przegapić. Teraz tak, tu byliśmy? To na samym początku wszystko się działo. Po prostu człowiek gdzieś za szybko popędził, no i przegapił pancerz. Możemy się bez problemu cofnąć teraz pod naszą ścianę, gdzie zaczęliśmy przygodę, ale jak do tego doszło? Rzeczywiście tu gdzieś się kręciliśmy. Jak do tego doszło, że tutaj człowiek skręcił, a nie doszedł do tego pancerza, to nie mam pojęcia. No dobra. A tu w ogóle znów się gdzieś zgubiliśmy. Widzimy się niebawem już na miejscu, chyba że trafi się jeszcze coś ciekawego po drodze. Jesteśmy w miejscu, gdzie to wszystko się zaczęło. Tutaj natomiast podpowiada Mati, żeby porozmawiać z Bobby.
Getting closer.
Okej, i być może to nam pomoże przebić się przez tę ścianę.
I'm counting on you to make sure nothing that wants to eat us gets its way. Not getting us lost down here would be nice, too.
Okej, coś jeszcze?
Bobby.
Getting closer.
Czemu taka robota?
Of all the ways to make caps, why this?
<laughs>
It may be more personal than I let on. Let's just say I have beef with the mayor. Thinks he can keep Bobby No-Nose on the sidelines. But forget all about that. We have a job to do.
Okej, my już swoją robotę wykonaliśmy, no i teraz ściana nie działa. Mam nadzieję, że to nie jest bug. Jeszcze CM Pro ratunkowo podpowiada, żeby z Melem porozmawiać.
Mel.
If Bobby's directions are correct, and I have my doubts, the strong room should be right through there. If you had anything else you wanted to check out in this tunnel, I suggest you do that first.
Okej, rozejrzeliśmy się. A, rozumiem, czyli teraz prawdopodobnie będziemy mogli zacząć. Jakieś wątpliwości?
Doubts?
It just doesn't seem like we're under Diamond City, does it? I don't think Bobby's telling us everything about this job.
O, to by było ciekawe. Ale możemy zaczynać.
I'm ready.
You got it. Let's do this. Ready, Sonia?
A, to w ten sposób działa. O! Wszystko dobrze, wszystko dobrze. Tak, więc zapiszmy raz jeszcze, jakby się okazało, że rzeczywiście nie jesteśmy pod Diamond City. No tutaj wielkie podziękowania dla wszystkich osób, bo byśmy chyba się zatrzymali w tym miejscu, a na pewno byśmy nie biegali w pancerzu. Latarka się przyda. No to zobaczmy, co tutaj się kryje. Gdzie my tak naprawdę się podkopaliśmy? Powiedz ty to, koleżanko.
Bobby.
Great. Now my socks are wet. Well, guys, we're right under the Diamond City strong room.
You sure this is the right place? I've been mapping it out, and I think Diamond City should be a little further north of here.
I don't have a doubt in my mind. How about a little trust for the boss?
Okej. Mel ma rację, możemy sprawdzić. No niech będzie prawda.
Tell the truth, Bobby. Where are we?
Under the Diamond City strong room. And that is the last time I'm saying it. We still need a way to get up there, though. Mel, you think your robot will work here?
Look at this place. The foundation is already crumbling. One blast from Sonia, and I bet the floor above will come right down.
Well, then make it so.
You won't want to be in the room for this collapsing foundation and all.
Good thinking.
All right, then. Everybody clear out. Sonia, prepare yourself for a blast at maximum power.
Okej, dokąd idziemy, tak? To... Codsworth, wracaj do nas. Może być kabum. Ale chętnie popatrzę z tej perspektywy.
Here we go. That didn't sound good. I hope Sonia's okay.
Now let's get up into that strong room, shall we?
No to wchodzimy, a co nasza mapa mówi? No nasza mapa mówi też, że jesteśmy Bardzo daleko od Diamond City. Niech i tak będzie. No to lecimy dalej. Co ten skarbiec to?
Oh, no, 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 Sonia!
Pull yourself together, Mel. We don't need that thing anymore anyway.
But
You can make another robot with the haul we get from the strong room. Keep your head in the game.
Ale to była Sonia.
good pickings?
Mel.
I'm beginning to wonder what we're going to find in that strong room. What if there are dead bodies in
No dobra, czas zobaczyć, gdzie jesteśmy tak naprawdę. To jest skarbiec. Nabój do strzelby się przyda. To trochę, trochę się odkuliśmy w stosunku do naszej całej wyprawy. Coś jeszcze macie ciekawego? Prowadzić dalej. Gdzieś naprzód. Tutaj mamy wyjście, ale czy to na pewno te drzwi? Niby te. No to gro, pokaż, co tam się kryje. Aha.
Bobby, what are you doing here?
Shit.
You seriously didn't think Hancock would catch wind of your scheme? He took you in, Bobby. And you're stealing from him?
Don't listen to her.
Zadzierasz z Hancockiem? No to ładnie się wkopaliśmy, ją wkopaliśmy. Mamy chyba na tyle charyzmę, żeby spróbować pogadać.
Hancock shouldn't care about us stealing from Diamond City.
Yeah, about that.
I see the rest of you are in the dark about this. Nice no-nos. You all just broke into Hancock's storeroom. You know, Hancock, the mayor of Goodneighbor.
Damn it, Bobby.
Listen, guys, I know this isn't what you expected, but there is still a ton of caps on the line here. Help me take her out, and all of it is ours.
This is Hancock we're ripping off here. The guy tends to hold grudges.
Counteroffer. Just go back into your tunnel, and we can forget this ever happened. What do you say?
Jestem za. Spróbujemy przekonać Bobby do odejścia, chociaż to nie będzie łatwe. Zacznę tej wyjaśnień. Może...
Come on, Bobby. At least if we leave now, we leave with our lives.
Well, shit, you're right. I'm not one to give up, but I know when I'm outmatched. Let's go.
Thank God. I don't know why I trusted you again, Bobby, but that was the last time.
You'll get over it. Now let's split before the girl changes her mind.
What a waste of time.
You made
Okej, no to mamy okazję porozmawiać. Jeszcze szybki zapis. Zobaczymy, co się tutaj będzie działo, żebyśmy czasem nie popełnili jakiegoś złego kroku. O, zaskoczyła do nas. No, koleżanka. Słuszna decyzja.
You made the right move.
Jak nas znalazłaś? Przepraszamy. Tak, może przepraszamy.
Sorry I caused you trouble.
The boss will understand. You didn't know what you were doing. Here, take this. A token for doing the right thing.
No to pięknie. Mamy co prawda jedną taką broń, ale nie mamy takiej, co zapala cel, zadając dodatkowe 15 punktów obrażenia.
Hancock will be happy to hear about your loyalty. You should go pay your respects in person. It's best to stay on Hancock's good side. Trust me.
No i myślę, że ta misja zakończyła się dla nas całkiem nieźle. Co prawda chyba jesteśmy przeciążeni już. Codsworth, wracaj!
Hey.
Okej, zdobyliśmy następny poziom. No i doskoczyła nam jeszcze informacja, żeby porozmawiać z kumplem, którego już poznaliśmy gdzieś w poprzednim odcinku, dwa odcinki do tyłu, więc zaraz skoczymy i do niego. Okej, no to zobaczymy, co tam u Hancocka, chociaż on gdzieś tutaj jest daleko, więc na jednym eksplorze w tej misji się nie skończę. Wrócę do sanktuarium, odłożę strój, odłożę śmieci i widzimy się gdzieś pod Diamond City, tak żeby sobie tu przejść kawałek do Hancocka. Chociaż w sumie wiecie co?
Bob, what are you doing?
Zobaczmy, jak to wszystko się zakończy, jak zaufamy Bobby.
Shit. You serious?
To nie Diamond City, Może tak.
What does this have to do with Hancock?
Yeah, about that. As Mel guessed, this isn't the Diamond City strong room.
No dobra, to tym razem zażądamy wyjaśnień.
What is this about, Bobby? Why did you lie to us?
I knew no one in their right mind would help me rip off Hancock. Everyone is so damn afraid of him, so damn in love with him. He thinks he is invincible. I wanted to show him he wasn't.
Okej, no to zostańmy z Bobbym.
I am gonna see this through, Bobby.
You won't regret this.
Might as well finish what we started.
Wrong move.
Oh no, this ain't how I go.
Okej, mamy nowych wrogów. I być może udałoby nam się dorwać niebawem miotacz ognia dzięki tej akcji całej. Chociaż to akurat najmniej istotne, ale w nas tutaj ładują. Złazić na dół. Zaraz ich tam wykurzymy stamtąd. Lewa ręka, słaba opcja. No to wychodzimy stąd. Dobrze, że mamy pancerz, chociaż tyle z tego wszystkiego. Mam nadzieję, że nasi sojusznicy nam pomogą. No ale dobrze by było i tak uważać. Gdzieś granat tu spadł, niestety. Okej. No, przyznam szczerze, że bez tego pancerza to byśmy raczej dużo tutaj nie ugrali. To tu jest zły, tak, tutaj jesteście źli, tak, zostawcie te granaty w spokoju. Może dobrze by było wejść na górę, zobaczyć, co się dzieje. No nie, wydaje mi się, że jednak podjęliśmy bardzo słuszną decyzję wcześniej. Okej.
Ktoś uciekł? Chcę naszą broń z powrotem. Teraz już wiemy, no właśnie, przynajmniej jak wygląda ta broń, którą dostaliśmy od niej później. Czyli no ona oddała nam to wszystko, co miała w korpus, wszystko z krytykiem, niech wejdzie. Teraz mamy krytyka. No i pięknie usmażymy ją laserami. Albo i nie. I to chyba wszystko. Zobaczymy. Ktoś tu powinien mieć klucz. No, przypuszczam, że jakoś musimy się dostać.
Nice work. The loot must be in that closed train car. Let's open it up.
Huh. Fahrenheit probably had the key. See if you can find it.
Ale zobaczymy. No, amunicji sporo. Przyznam szczerze, że trochę kusi ta cała tutaj akcja, tak patrząc na łupy, jakie dostaliśmy. No ale nie ma co kombinować.
Hey.
No okej, możemy iść dalej, możemy biegać dalej. Co ty jeszcze tu, kolego, miałeś? Kapsel. Wygląda, jakby z czymś innym tutaj biegali, ale niech będzie. Zaraz zobaczymy, co ten złoty pociąg tutaj kryje w sobie. Czy warto było tak kombinować?
Let me check it out first.
Jak ty pierwsza? To Rad X. No tutaj trzeba przyznać, że specjalnie nie zaszalał ten nasz kolega. Jakieś naboje to taka bardziej zbrojownia. No a gdzie te kapsle? Bomby cukrowe. No jest sporo rzeczy. Ale nic ciekawego, dwa kapsle. No koleżanko, to nie wiem, z czego ty nam się tutaj wypłacisz.
Bobby.
That's what I'm talking about. Gotta be tons of dirt on Hancock in here.
Yeah, well, I'm just glad we made it through all that alive.
And now you get paid for it. So quit your whining. And you, I couldn't have pulled this off without your help.
No przyznam, że niemiło to słyszeć. Tak, dzięki.
Thanks. Turned out to be fun.
Oh, so you enjoyed yourself. Maybe we don't need to give you your cut then. Relax, I'm joking. Here is your share. You done good, kid. Enjoy.
No szczęśliwie się dla nas ta misja skończyła. No ale trzeba przyznać, że no nie punkty, nie broń, nie to wszystko jest chyba najważniejsze.
Bobby.
Never thought we'd get the best of old Hancock.
Zapiszę na wszelki wypadek, ale i tak przeniesiemy się do historii, w której jednak byliśmy po stronie Hancocka. No nasz burmistrz przeniósł się z powrotem do dobrego sąsiedztwa, jest gdzieś tutaj, więc wskoczymy do niego na pogawędkę. Przy okazji też sprawdziłem,
Watch yourself.
Okej, już to bardzo dobrze wiem. Przy okazji sprawdziłem pancerz, jakie ma statystyki.
You're lucky the mayor likes outsiders.
Okazało się, że całkiem fajne, na pewno lepsze niż ten pancerz od Bractwa.
Hey, Hancock.
Well, if it ain't Bobby's little patsy. Here, for protecting my stash. Wise decision turning on Bobby like that.
No, to pasuje, między nami kwita, może tak.
So, we're okay?
We are. Let me tell you, this classy little tri-corner hat of mine is getting heavy. Am I turning into the man? Some kind of tyrant? I spend all my time putting down the people I would have been proud to scheme with just a few years ago. I need to take a walk again, get a grip on what really matters. Living free.
Tak, chodź z nami. No zobaczmy.
Can you just leave Goodneighbor? Aren't you the mayor?
Hey, the mayor's still the mayor whether he's in residence or not. I've walked out of here plenty of times. Keeps me honest. Can't let power get to my head. That's not what being in charge of Goodneighbor is about.
Okej, no to zobaczymy, czy pójdzie z nami.
If you're heading out, why not come with me?
Yeah, I like it. You might just be the right kind of trouble. Let me just have a little chat with my community first. Give them the news.
No to robi się ciekawie. Pogadałeś już z obywatelami? Tak, chyba będzie musiał. Będziemy mieli pewien problem w gruncie <laughs> rzeczy, bo wygląda na to, że naszym towarzyszem podróży może być również i on. Zobaczymy.
Hey, everybody, gather up. I got something you all need to hear. No rush, everyone just take your time. Look, everyone, I'm taking a walk. It's time for your fearless leader to get back out there. Mix it up in the dirt before I forget what that feels like.
You can't leave, Hancock! We need you!
Hey, I'm always gonna be here in spirit, my man. Goodneighbor and I, we got a connection. But like any hot and heavy relationship, sometimes you gotta spend time apart. Let things cool off. Remind yourself of who you are. So that's why I'm leaving. I'm still your mayor. I'm still gonna be here when you need me. But it's time for me to stop living so damn comfortable. Because we all know, no one in power deserves to be comfortable for long. Now, what's the best town in the Commonwealth? Where can someone live free with no judgment? Goodneighbor! Of the people, for the people. And don't let no one forget it.
I hear you've been pulling your weight at the barricades.
No to pięknie.
How many hits you racked up?
Tak, wszyscy mogą się rozejść, wracać do pracy.
6 last raider attack.
Hancock.
Pogadajmy.
So, you ready to get this show on the road?
Folks bought me so many drinks, I don't even remember the rest of that night.
Wygląda na to, że tak. A chcesz z nami podróżować?
You still interested in traveling together?
I think I could do with some more Trouble in my life.
No to do roboty, <laughs> tak.
Let's do it.
Done.
It's an honor, sir, to know that the beloved mayor of Goodneighbor is taking my place.
Pleasure, Codsworth. Keep it real.
Okej, czyli nasz robot wraca do sanktuarium. My mamy nowego kumpla i tutaj pytanie do was, tak, czy wołamy jednak Codswortha do dalszej podróży, czy lecimy z Hancockiem, czy no Paladyn jeszcze czeka w kolejce po tym, jak załatwimy misję Minutemenów. Chyba teraz będzie okazja za nie się zabrać.
Can't believe Hancock greased old Finn.
Tak, dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Gra z wami Corle, trzymajcie się, <laughs> hej!